Rozwiązłe życie pirata, bezkresne morze, skrzypiący statek i szumiący słony wiatr. Młody pirat Jeremy Albatross prowadził właśnie taki żywot, dopóki pewnego dnia śmierć nie zapukała do jego drzwi. Ciężko stwierdzić, czy to wina drogi wiodącej ku zgubie, czy też łańcuch przypadkowych zdarzeń. Desperacko próbując zgubić ratiański pościg, Jeremy poprowadził czarnego jednorożca, jego karawelę, prosto w serce sztormu. Zaufał fortunie, całkowicie odrzucając fakt, że wielkie, burzliwe fale mogą przewrócić statek i posłać go do skrzyni Davy'ego Jonesa. Fortuna uśmiechnęła się do Jeremiego, ale nie w taki sposób, w jaki sobie wymarzył. Jego statek został rzucony o skały, które wybiły w nim ogromną dziurę. Naprawienie szkód okazało się niemożliwe, jednakże załodze udało się skierować czarnego jednorożca w kierunku lądu, cumując tonący okręt przy przybrzeżnej rafie. Dzięki temu Jeremy Albatross uniknął śmierci, jak również ćwierć jego załogi oraz wierny towarzysz Patrice. Złota plaża nieznanego lądu, błękitne niebo nad ich głowami, zielone morze sięgające aż po horyzont. Czekała ich nowa przygoda.